Teraz dziewczyny, jak widzieliście, każda w inny sposób sobie trochę rozprężała konia, ale teraz będziemy usiłowali Wam też pokazać wodze bezpośrednie i wodze pośrednie z e, grzbietu. Tak jak mówiłam, czasami wodza bezpośrednia, proszę Was, żebyście teraz wszyscy jechali stępem, to może być tak samo w stępie. Jedziemy i na przykład chcemy skręcić, wszyscy jedziemy teraz w lewo, chcemy skręcić w lewo, to jest twoja noga od środka, lewa. Jesteś w prawo. Inne lewo, tak. Steve zawsze jak prowadzi lekcję, to mówi w prawo, w prawo, to inne prawo. Bo zwykle się tak dzieje, że jak się pracuje z koniem, to się zapomina, gdzie jest prawo, gdzie jest lewo. I jak na przykład będziemy chcieli teraz skręcić w lewo i robimy wodzę bezpośrednią, lekko odstawiamy wewnętrzny nadgarstek do środka, przykładamy zewnętrzną łydkę i zaczynamy robić skręt, tak jak robi teraz ta Arabka, w tym momencie jak koń ma podnieść z ziemi wewnętrzną przednią nogę. I teraz jak widzieliście, jak robiła to Ewa, był to luźny skręt. Luźny skręt był dlatego, Eska też teraz ładnie, bo robiła w tym momencie, prosiła konia nas o skręt, jak koń miał podnieść z ziemi wewnętrzną nogę. I dziewczyny, jak zmieniacie skręt, to róbcie tak, żebyście jednak jeździły w lewo. Czyli jak robicie, róbcie takie mini skręty tą wodzą bezpośrednią. Teraz Belek robi też wodzę bezpośrednią. Tak samo możemy to robić potem z kłusa, z galopu. Zawsze jest skręć, skręć. I tak jak mówiłam, jeżdżąc, w tym momencie, jeśli chcemy skręcić w lewo, musi, ja to tak ładnie mówię, otwieramy lewe drzwi, zamykamy prawe. Więc jeśli chcę skręcić przodem w lewo, otwieram lekko wewnętrzną rękę do środka, zamykam zewnętrzną łydkę i proszę konia o skręt. Gosia, zrób wodzę bezpośrednią. Yy. Dobrze, pół wolty, czyli to jest też wodza bezpośrednia pół wolty. Zmieniamy kierunek. Pół wolty, zewnętrzna łydka, wewnętrzna ręka. I jak robimy to w harmonii z nogami konia, to nie musimy go ciągnąć. W tym momencie to wygląda jak płynięcie. Jeśli, jeśli jeździmy, czy widzimy, że ktoś robi tak, to znaczy ktoś to zrobił w złym timingu. Teraz każdy ćwiczy trochę wodzę bezpośrednią w prawo. Prawa ręka lekko do środka, Eska bardzo ładnie, przyłożona zewnętrzna łydka i prosimy konia, żeby lekko skręcił. I tak skrę... nie, tak skręcamy, żeby zostać dalej w prawo. Chodzi mi o to, żeby każdy zobaczył tę wodzę bezpośrednie. I teraz wszyscy jadą w prawo.
Ania w tym momencie robi wodzę pośrednią, e, pewnie dlatego, że Eska jest sztywna i czasami jak koń jest sztywny, to trzeba przejść do wodzy pośredniej, czyli brania zadu, dlatego, że e, ciężko jest skręcić konia, jak wisi trzy tony z każdej strony na wodzy. Dobrze, wszyscy jadą kłusem w prawo. Zwykle jak koń idzie ładnie, to na przykład teraz Patrycja musiała wziąć na kilka kroków zad, to jest minimalna wodza pośrednia, bo szedł za szybko. O. Wszyscy wodza pośrednia do środka, czyli wszyscy od prawej wodzy. Wodza pośrednia to jest wzięcie zadu. I możemy ją zrobić albo do zatrzymania, tak jak zrobiła Gosia, albo możemy zrobić na przykład przejścia z galopu do kłusa, przejścia z kłusa do stępa. I dalej jedziemy wszyscy kłusem w prawo. I uwaga, wszyscy zrobią teraz wodzę pośrednią od wewnętrznej wodzy. Wewnętrzna wodza, przypominam, to jest prawa. Na przykład teraz Egregio troszeczkę się powiesił na wodzy, więc w tym momencie można sobie pomóc bacikiem albo pomóc sobie łydką. I zawsze jak koń się rozluźni, my się też rozluźniamy. Dziewczyny, teraz będę chciała, żeby każda z Was popracowała na kołach. Możecie jeździć dowolnie, tylko każda sobie znajdzie jakieś swoje koło, proszę się nie, nie zderzyć i każda na razie będzie jeździła kołem. Przede wszystkim wewnętrzna łydka jest lekko za popręgiem, teraz robi to Kamila. Zewnętrzna ręka jest lekko na zewnątrz, a wewnętrzna ręka jest lekko do pępka. Dlaczego? Bo proszę konia, żeby zewnętrzną łopatką trochę zszedł na zewnątrz, ale żeby się wygiął wokół naszej wewnętrznej łydki. I w tym momencie moja wewnętrzna łydka prosi wewnętrzną zadnią nogę, żeby bardziej skrzyżowała się pod kłodą. Jeśli dobrze działam tą łydką, koń się wygnie, tak jak teraz Belek i Egri i Doriana. Możecie robić koła w kłusie i w stępie. Jeżeli ktoś chce, może w galopie, ale przede wszystkim pokażcie ładne koła. Rozluźnienie. Jeżeli ktoś czuje, że koń nie jest gotowy, niech robi koła w stępie.
Ja ci podam.
Teraz Egregio tak samo. Powiesił się lekko na... Wewnętrzna łydka nie robimy. Kole nie. Dla mnie koło to jest wodza pośrednia, bo mówię do zadu trochę bardziej. Pół wolta jest dla mnie wodzą bezpośrednią, bo zmieniam kierunek. Przód musi iść szybciej niż tył. To jest pół wolta.
A koło zostaje na ładnym łuku. Jest kolejne ćwiczenie, które będę chciała, żeby dziewczyny Wam pokazały. To jest bardzo ładne ćwiczenie na rozluźnienie konia, ale proszę wszystkich o przejście do stępa. Większość z Was już je robiła. Jest to ćwiczenie, że skracam wodzę, mogę nawet jechać w lekkim półsiadzie i proszę konia kilka kroków wodzą pośrednią w tą, kilka kroków wodzą pośrednią w tą, kilka kroków wodzą pośrednią w jedną stronę, kilka kroków wodzą pośrednią w drugą stronę. Wszystkie to róbcie w stępie. Nie chcę zobaczyć teraz przez najbliższe pięć minut ani jednej prostej. Chcę zobaczyć przejście od jednej wodzy na drugą wodzę. Tylko się nie zderzcie. Czasami jak koń się usztywnia, to idziemy tak długo, skręcamy mu zad, aż się rozluźni. Natomiast docelowo w tym ćwiczeniu chodzi nam o to, żeby koń szedł do przodu i płynnie przechodził nam z jednej wodzy na drugą wodzę. To jest świetne ćwiczenie. Buck Brannaman w ten sposób zaczyna swoje wszystkie kursy. Czasami ludzie jeżdżą w ten sposób dziesięć minut. Sama to wypróbowałam, jak koń był usztywniony i zadziałało. To jest naprawdę świetne ćwiczenie. Obserwujcie wszystkie konie i zobaczycie, jak one potem zaczną się rozluźniać. W tym momencie działa moja wewnętrzna wodza i moja wewnętrzna łydka. Jeśli konie są bardzo rozluźnione, to w tym momencie możemy to zacząć robić w kłusie. Cały czas te przejścia, Gosia. Od jednej wodzy do drugiej. Gosia. Tak naprawdę ja tu widzę za dużo prostych. Ja chciałam zobaczyć tylko te ćwiczenie. Przejście od jednej wodzy pośredniej do drugiej wodzy pośredniej. Proszę to robić. To naprawdę fajnie działa. Piwonia i Gosia odpoczywają, ale proszę zobaczyć, jaki koń jest rozluźniony. Stoi na luźnych wodzach, on ma trzy i pół roku. Ona ma trzy i pół roku i to był koń, który naprawdę nie dało się, żeby ustała sekundy, więc myślę, że Gosia jest tak zadowolona z tego, że koń jej stanął, że teraz chwilę się tym cieszy. Teraz Gosia próbuje cofnąć, Piwonia trochę wchodzi na kontakt, więc trzeba trzymać delikatnie, aż koń zrozumie, że ma cofnąć i każdy najmniejszą próbę nagrodzić. To jest też bardzo dobre ćwiczenie, cofanie. Trzymam, trzymam, czekam na konia, jest chwilę walki, ale jak jest jakakolwiek próba, natychmiast puszczamy. Dobra, teraz dziewczyny rozjedźcie się i teraz każdy niech sobie pojeździ indywidualnie. Każdy niech, tylko się nie zderzcie, ustalamy, że mijamy się prawą ręką. Każdy robi to, co czuje, że chciałby pokazać, na co jego koń jest gotowy. Ci, którzy chcą galopować, będą jechali zewnętrzną stroną. Ci, którzy chcą jechać niższymi chodami, zostają bardziej od środka.
Bardzo ładny zakręt Juna. Proszę zobaczyć, jak ona się wygina. Wygięcie konia musi nastąpić od potylicy. Ona się wygina właściwie od samej, prawie samej łydki i dosiadu Mai. To, co jest bardzo ważną rzeczą, nie możecie pozwolić koniom w jakimkolwiek wygięciu czy w wodzach zrobić tego. To nie jest rozluźnienie. Jeżeli prosimy o jakikolwiek chód, to najpierw prosimy potylicę o lekkie wygięcie, bo tu się zaczyna wygięcie całego ciała konia. Ale to wygięcie musi nastąpić tak. Nie może nastąpić tak. Mnie nawet coś chrupnęło w szyi. Patrycja, możesz pokazać pół koła wodzą pośrednią, pół koła wodzą bezpośrednią jeszcze, jak już tutaj jesteś. Złapałam sobie ofiarę. To jest to, co ja też robiłam na Amidze. Pół koła wodzą pośrednią. On się na przykład pchał teraz na kontakt, dlatego Patrycja go trochę cofa. I pół koła wodzą bezpośrednią. Skręcenie przodu. Ona robi to bardzo wolno, dlatego że Egregio jest koniem, który ma tendencję, jak się zrobi coś za szybko, że się powiesi. Więc lepiej zrobić jest to wolniej, a dokładniej, niż zrobić bardzo szybkie skręty, prawie takie jak spiny, natomiast na koniu, który jest ustawiony w przeciwną stronę. Jak mamy konia typu Doriana, która ma problemy z tym, żeby iść do przodu w galopie, to jeździmy najpierw na luźnej wodzy. Jeżeli ktoś nie jest w stanie stępować, kłusować i galopować na luźnej wodzy, to nie ma w ogóle po co zaczynać pracy w zebraniach. Jeśli to umiemy, koń zaczyna iść do przodu w chodach, trzech, możemy zacząć pracować nad zebraniem. To jest kolejny etap. To na koniec chciałabym zobaczyć u każdego pół koła wodzą pośrednią, pół koła wodzą bezpośrednią. I zaczyna się kurzyć, więc damy trochę koniom odpocząć.
To było wejście smoka.
Każdy zrobi kilka kroków. O, bardzo ładnie Piwonia. Proszę popatrzeć, to jest trzyletni koń. Ona trochę zadziera jeszcze głowę do góry, ale tak naprawdę ona w tym galopie idzie w miarę rozluźniona. Ona jeszcze potrzebuje bardziej rozluźnić się w łopatkach, wtedy jej głowa zejdzie w dół. Właśnie to ćwiczenie, które robiliśmy, służyło rozluźnieniu łopatek. Jeśli koń jest sztywny w potylicy i w łopatkach, to w żadnym wypadku nie uda mu się iść w ten sposób, żeby dać głowę do przodu.
Mogę zobaczyć na koniec jeszcze u każdego pół koła wodzą pośrednią, bezpośrednią kilka razy? Dzięki! Kamila go przytrzymała, bo się troszeczkę powiesił na wodzy. Każdy z tych koni jest na innym poziomie. I każdy z tych koni wymaga troszeczkę inaczej robienia tego ćwiczenia. Jeden koń od razu z wzięcia zadu przejdzie do przesunięcia przodu, czyli z wodzy pośredniej do bezpośredniej, a drugi koń wymaga przytrzymania, cofnięcia kilka kroków. Najważniejsze jest to, żeby one cały czas nauczyły się przesuwać ciężar na zad i ku temu zmierzamy. Cofanie jest świetnym ćwiczeniem ku temu. Na przykład Patrycja teraz robiła cofnięcia i przesunięcia przodu, czyli cofań wodzę bezpośrednią. Akurat poczuła, że to jest jej koniowi teraz potrzebne. I czasami możemy robić to tak, że jest do zatrzymania, a czasami robimy z chodu, tak jak robiła teraz Ewa. Przesuwała zad, przesuwała przód i od razu szła stępem. Ważne jest tak, żeby koń nie wpadł nigdy w nawyk, że jak ja robię coś, to zawsze tak będzie. Że zawsze jak biorę przód, to się zatrzymuję, czy zawsze idę do przodu. Dlatego trzeba zawsze w pracy z końmi cały czas coś zmieniać, żebyśmy my to dawa- dawali jakiś scenariusz, a nie tak, że koń zgaduje. Zapraszam Was tu.